Myślę, że można porównać mnie do Mike'a Tysona, bo on odgryzał swoje uszy rywalom, a ja je urywam pięścią.
On wie doskonale, że jestem lepszy od niego. Urwałeś mi ucho, ja ci urwę głowę.
Między nami jest tyle nienawiści, tyle emocji, że to zdecydowanie może być najbardziej krwawa i najbardziej brutalna walka w historii Federacji FEN.
Nieprawdopodobne to jest naprawdę. To pod każdym względem naprawdę imponuje dzisiaj Jonas Magard.
Jonas Magard już w pierwszym starciu, kiedy zdobywał pas mistrzowski, skradł serca polskich fanów. Długo szukaliśmy mocnego rywala dla niego i w końcu nam się to udało. Black Mamba to gwarancja poziomu sportowego.
Porozcina, porozbija swojego rywala łokciem Szymon Dusza.
Teraz obrany kurs jest tylko taki, żeby zwyciężać walkę za walką, iść w stronę pasa i dać siebie wszystko.
Olek siedzi w drodze po kolejne zwycięstwo!
Tu nie będzie wyzwisk, tu nie będzie złej krwi, tu będzie szacunek i MMA na najwyższym poziomie.
Jestem pewny, że moje zestawienie sportowe, zestawienie z Czarkiem na pewno jest to, na które czekają kibice i najbardziej naelektryzuje publiczność.
Mój styl walki jest agresywny, ja lubię adrenalinę, lubię, jak się coś dzieje, lubię pot, lubię krew, lubię łzy, a nie jakieś tam pitu-pitu.